Dzień dobry, drodzy Państwo, witam Was na kanale Co Ciekawego. Chciałam takie coś stworzyć, ponieważ uznałam, że to jest fajne. No i właśnie adresuję to, to właśnie do poetów, artystów, do ludzi na przykład piszących rozszerzony język polski na maturze, no i też do osób, którzy mają trochę czasu wolnego, no mają czas, przeglądają coś na YouTubie, chcą coś obejrzeć ciekawego, no i mam nadzieję, że to zainteresuje. No i tak, no ja się nazywam Jadwiga Dygnarowicz, no i taki kanał właśnie stwierdziłam, że e, chciałabym stworzyć. No i rzeczywiście tu są gdzieś tam przejście przez jakieś analizy różnych rzeczy, przejście przez epoki. Oczywiście niedługie, bo to są też odcinki, żeby zainteresować, bo to głównie o to chodzi. To nie o to chodzi, żeby to było jakieś długie, tylko rzeczywiście, żeby to były takie ważne, myślę ważne, dobrze, dobrze zrobione, jakby to powiedzieć, gdzieś tam dobrze zaprezentowane. No i żeby aby zaciekawiło tutaj właśnie tych widzów, jak to się mówi, mówi moich, czy tam publiczność, bo to o to wiadomo chodzi. No i tutaj właśnie tych, no i też analizy takich rzeczy jak na przykład jakieś idee filozoficzne, jakieś poglądy filozofów. No i też mówię, że to, to nie tylko literatura, ale też takie rzeczy. Ale no wiadomo, bo to też nie jest takie łatwe też, bo tych epok jest dużo i wiadomo, literatura też to jest bardzo obszerny materiał, jeżeli chodzi o literaturę. No i też jeżeli chodzi też o jakieś poglądy też danych filozofów, więc myślę, że chciałam to fajnie zrobić, zaprezentować, więc zapraszam. No i teraz właśnie, no może zacznijmy. No i tak, no to jest antyk, czyli starożytność, średniowiecze, renesans, czyli odrodzenie, barok, oświecenie, romantyzm, pozytywizm, młoda Polska, dwudziestolecie międzywojenne. Czyli tych epok jest w zasadzie dziewięć, a w zasadzie to nawet dziesięć, zwłaszcza współczesność. Eee, no i tak naprawdę, no to zacznijmy. Antyk, czyli starożytność, to okres od czwartego wieku przed naszą erą do piątego wieku naszej ery, czyli czterysta siedemdziesiątego szóstego roku upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Wewnętrzna epoka jest zróżnicowana. Na początku jest to okres powstania najważniejszych dzieł epickich, Iliady i Odysei, kolejno czas liryki greckiej. Tworzą wtedy Safona, Anakreon, czas wielkich tragików, Ajsylos, Sofokles, Eurypides. Zaczyna się też okres rzymski w literaturze antycznej, to Wergiliusz, Horacy, Owidiusz. Następnie rozwój kultury chrześcijańskiej i ujawnienie się pierwszych sygnałów nowej epoki, średniowiecza. Czyli tam jest wiadomo, że tu jest ten upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego, bo to jest starożytność jest do tego, do tego wydarzenia tak naprawdę, czyli piąty wiek naszej ery.
W tym czasie, okresie, no czasie starożytności działają wielcy myśliciele, tacy jak Sokrates, Platon, Arystoteles, no i wielkie szkoły tegoż właśnie okresu, stoicyzmu, epikuryzmu, cynicyzmu i sceptycyzmu. Sokrates to piąty wiek przed naszą erą, sprowadził filozofię z nieba na ziemię. Jego filozofia po prostu koncentrowała się na człowieku, cnota z greckiego arete, rozumne działanie, które pozwala być duszą dobrą. Paidea, wychowanie, intelektualizm etyczny. Jeżeli ktoś wie, czym jest dobro, to będzie żył dobrze. Możemy posiąść tą wiedzę przez wątpienie i zadawanie sobie pytań. No. E, źródłem dobra i szczęścia jest wiedza, metoda dialektyczna, dojście do tej wiedzy prawdy poprzez dialog, dialog wewnętrzny, metoda elenktyczna, czyli polega na przyjęciu tezy przeciwnika, a następnie zmuszeniu go do wyciągnięcia wniosków jawnie przeciwnych swoim początkowym tezom. Metoda majeutyczna, budowanie swojej wiedzy, odsłonięcie intuicyjnej wiedzy poprzez zadawanie pytań. Uważa on też, że człowiek z natury nie jest dobry. Daimonion, głos wewnętrzny opiekun zawsze odradza, a nigdy nie doradza. Wszystko też, co wiemy o Sokratesie, wiemy od Platona. Sokrates był miłośnikiem mądrości, bo zadawał pytania. Sokrates też został skazany za mówienie o daimonionie. Oskarżono go o to, że psuje młodzież i odrzuca bogów państwowych. Sokrates twierdził, że każdy człowiek zamiast podążać za tradycją oraz poglądami większości powinien być najpierw wierny własnemu osądowi moralnemu. Wychowa, wychowywał więc on swoich uczniów w duchu właśnie nieufności wobec instytucji demokratycznych i też z, z tego powodu wzbudzał niezgodę wśród właśnie polityków ateńskich, którzy doprowadzili do jego oskarżenia. Z tymi wątkami e, próbuję e, e, też nawiązać kontakt Cyprian, na przykład Norwid, wyda, wydając wiersz pod tytułem Coś ty Ateno zrobił Sokratesie. Chodzi on w nim o niedocenienie ludzi, odrzucenie wielkich idei. To jest smutne. Można podać przykład pierwszej strofy, która mówi o Sokratesie. W wierszu tym został on odrzucony, bo mówi o rzeczach nowych. Czy należy odrzucać kogoś, kto promuje wiedzę? To też jest związane właśnie z procesem twórczym. Gdyby ludzie odrzucali nowości, to artyści mogliby tworzyć. No i Sokratesa można kojarzyć z zdaniem takim jak wiem, że nic nie wiem. No to jest już tak wiadomo, takie mm, prezentacja tego kanału Co Ciekawego. No i tutaj dalej na przykład Platon to piąty wiek przed naszą erą. Głosił on, że człowiek ma duszę, który nie w, w, która się po prostu wciela, czyli reinkarnuje aż Do poznania prawdy. Dzielił on świat na świat zmysłowy, poznanie niższe, doksa zmysły, świat idei, poznanie wyższe, epistema, rozum, anamneza, przypomnienie sobie przez ludzką duszę idei, z którymi obcowała przed wejściem właśnie w ciało, demiurg, to on stworzył ten świat, patrząc na ideę dobra, cechy idei, wieczność, nieśmiertelność, doskonałość, konieczność, inteligibilność, ogólność. Uważał, że jeśli chodzi o ideę dobra, to dusza dochodzi do dobra przez cnotę. Cnota to droga do szczęścia. Każda ta część duszy chce dojść do osobnej cnoty. Trzeba trzy wypracować, aby dojść do dobra. Część rozumna, mądrość. Część impulsywna, męstwo, odwaga, część pożądliwa, umiarkowanie, harmonia pomiędzy nimi zapewnia cnota sprawiedliwości. Aby dojść do dobra, trzeba miłości, by chciało nam się do tego dążyć. Miłość to pragnienie piękna, dobra, mądrości, szczęścia, nieśmiertelności, absolutu. Miłość, pragnienie rzeczy pięknych, to miłość erotyczna, miłość do ducha, zgryzkofilia, przyjaźń, zamiłowanie do sztuki, poezji. Miłość absolutna, czysta idea piękna, miłość, czyli ta też absolutna to jest agape. Platon uważał, że filozofowie posiadają cnotę mądrości. Według niego państwo idealne to państwo rządzone przez filozofów. Arystoteles, czwarty wiek przed naszą erą, idee zawierają się po prostu w rzeczach według niego. Realizm umiarkowany. Naturę poznajemy przez zmysły. No i cała natura jest w ruchu, od jakiegoś stanu początkowego i dąży do jakiegoś stanu końcowego. Stan początkowy, możność, yy, materia, tak? Stan końcowy, akt, czyli forma. Yy, ruch ma cel, czyli entalachia, rzeczy przechodzą od możności do aktu. Yy, materia nie zawsze dochodzi do formy idealnej, no czyli akcydens. Yy, byt, to co jest. Substancja, istota rzeczy. Dlaczego rzecz jest tym, czym jest? Hmm. No, na, na przykład, bo ma właśnie indywidualność, wolę. Eee, każda rzecz ma właściwości, atrybut. Dla każdej indywidualnej rzeczy, na przykład, że żyjemy. Przypadek, na przykład inteligencja. Substancja składa się e, z formy i materii, czyli nazywa to się hylomorfizm. E, substancje dzielimy na niezmysłowe, transcendentne, czyli piękno, dobro, zmysłowe, niezniszczalne, czysty eter, zmysłowe, kwiatek, człowiek, eudaimonia, czyli szczęście, dobro i cel człowieka. Szczęście, które jest niezależne od warunków zewnętrznych. My to do tego, my po prostu do tego szczęścia do, dochodzimy przez rozumne działanie. Rozumne działanie, czyli właśnie cnota dianoetyczna i etyczna. Dianoetyczna, intelektualna, na przykład roztropność. Etyczne dostajemy z wychowania, na przykład męstwo. Zasada złotego środka, cnota, złoty środek.
No i tak, czyli między strachem a brawurą jest męstwo, tak? Przyjaźń dla Arystotelesa była ważna, tak? Arystoteles stopniuje przyjaźń, na przykład hedonistyczna, sprawia nam to przyjemność, utilitarystyczna, e, mam pożytek przyjaźni, altruistyczna. Przyjaźń też tworzą wspólnoty, psychologia Arystotelesa. Arystoteles dzieli duszę na trzy części, czyli czynną, twórczą. Na przykład tu myślimy sobie o tym, czy artysta ma rację, na czym polega forma kubka. Zwierzęca, postrzeganie, widzę, czuję, wącham, dotykam, rozumna, bierna, czyli receptywna, e, czyli słyszę na przykład jakieś odgłosy, prawda, tego kubka, na przykład gdzieś tam wiadomo, że gdzieś, dajmy na to, gdzieś jest wkład ziony, czy coś, czy w taki sposób. E, no i wegetatywna, e, no i to jest, do, nasza dusza dąży właśnie tutaj do podstawowych właśnie potrzeb, jak odżywanie, wzrost. No. Celem poezji według Arystotelesa jest katacharizm, czyli oczyszczenie ze wzbudzonych wcześniej uczuć. Wydał e, między innymi dzieło Poetyka, w którym to zawarł. Epikurejczycy, no to kto to? No to Epikur, Horacy. Celem życia jest przyjemność, nieobecność bólu i niepokoju. Epikurejczycy dążyli do atarakcji ideału spokoju wewnętrznego, równowagi, hedonizmu. Skrajna forma epikureizmu polega na dążeniu po prostu do przyjemności, która jest źródłem rozwoju człowieka, tak? Jednak jednocześnie należy zachować wolność umysłu. Sceptycy, Pyron z Elidy, twórca sceptycyzmu, Sekstus Empiryk, nasze zmysły nas wodzą. Nigdy nie powinniśmy być pewni naszej wiedzy, więc powinniśmy być wobec życia obojętni, nie ufać zmysłom ani rozumowi. Epochę, powstrzymanie się, stoicy, Zenon z Kition, Seneka, Marek Aureliusz, popędy nam osiągnąć. Yy, mamy te popędy, tak? Czyli mamy osiągnąć apateę, później sobie wybrać, jak będziemy postępować. Apateia, wolność od popędów. Natura człowieka tutaj jest rozum. Cynicy, na przykład Arystoteles, Diogen z Synopy. Odrzucali sławę, zaszczyty, bogactwo, normy obyczajowe, wszelkie instytucje. Był to ich po prostu sposób na dobre życie, przez co rozumieli życie cnotliwe i wolne. No to oni tak, no. No cóż. E, uważali, że dobra materialne zniewalą człowieka, jak i fałszywe idee. No, no cóż. U nich występowanie asceza, filozofia. Co to jest filozofia? Też jest takie. Filozofia jest to greckie w ogóle, jest greckim wyrazem powstałym ze złożenia właśnie filo plus sofia, co dokładnie oznacza może po prostu miłość plus mądrość. Tak więc słowo filozofia oznacza miłość mądrości. Kolebką zachodniej filozofii były greckie kolonie na wybrzeżu właśnie Morza Śródziemnego Jonii.
No i pierwsi filozofowie nazywani byli fizykami, czyli badaczami fizyki, przyrody. Literatura. No to literatura na przykład e, babilońsko-asyryjski epos Gilgamesz, drugie tysiąclecie przed naszą erą, e, Kodeks Hammurabiego, czyli Babilon, tak, Grecja, epika, Homer, liryka, Aj, Al, Alkajos, tak, e, Safona, Anakreon. Alkajos to jest poezja patriotyczna, Safona poezja miłosna, Anakreon poezja obyczajowa, dramat przedstawiciele Tespis, Ajsylos, Sofokles, Eurypides, Rzym przedstawiciele Juliusz Cezar, Pamiętniki, Petronus satyry, Horacy, Karminy, czyli ody. E, Owidiusz, Metamorfozy, Wergiliusz, Eneida, Cyceron, mówca. Starożytność to też mitologia i Biblia. Grecy podkreślali związek liryki i muzyki, bo obie te dziedziny sztuki łączyły pojęcie muzyczności, czyli meliki, meles dźwięk. Część utworów była przeznaczona do wykonywania indywidualnego, tak zwane monodia, inne miały charakter chóralny. Teatr grecki. Geneza zjawiska łączy się z religijnymi obrzędami ku czci po prostu boga Dionizosa, winnej tej ratorośli Dionizosa, wielkie oraz małe Dionizje. W czasie uroczystości orszak śpiewał i tańczył. Z czasem śpiewany dialog chóru z jego przewodnikiem zmienił się właśnie w dialog aktora z chórem. Podobno też um, pierwszy aktora wprowadził na scenę legendarny Tespis, drugą postać wprowadził Ajsylos, e, właśnie trzecią postać Sofokles, e, a Eurypides rozwinął stworzoną przez poprzedników formę po prostu teatralną. E, przedstawienia teatralne wystawione były w amfiteatrach, wyróżnione dwa główne gatunki dramatu, zgodnie z poetyką właśnie Arystotelesa, tragedię i komedię. Arystoteles wprowadził takie pojęcie jak katacharyzm, czyli oczyszczenie, bo to też mówiliśmy, to jest ważne. Ehm, no i co tam jeszcze? Hmm. Celem tragedii staje się osiągnięcie przez widza stanu katacharyzm, czyli oczyszczenia przez przeżycie takich uczuć jak litość i trwoga. Chór spełnia funkcję komentatora wydarzeń, czasami czyni uogólnienia moralne, doradza i ocenia postępowania bohatera. No i to właśnie się może kojarzyć na przykład z konferencjerem w tych czasach, który też prowadzi gdzieś wiadomo jakąś tam e, jakiś program, audycję, no i zabawia publiczność, tak? E, no i tutaj chór spełnia funkcję właśnie tego komentatora wydarzeń, mm, też czasami właśnie czyni uogólnienia moralne, doradza i właśnie ocenia postępowanie bohatera. W dramacie można wyróżnić właśnie ekspozycję, czyli wprowadzenie poprzedzającą akcję, węzeł dramatyczny, czyli zawiązanie akcji łączące się z pojęciem problemu, perypetie, Perypetia, czyli wydarzenia zmieniające dotychczasowe losy postaci. Punkt kulminacyjny następuje po tym, następują potem po prostu zdarzenia i rozwiązania akcji. Występuje też reguła trzech jedności, bo to jest ważne, miejsca, czasu i akcji. No i tu jest tak naprawdę wiadomo, to gdzieś są moje notatki, musiałam zrobić, jakby to powiedzieć, przejrzeć sobie je i rzeczywiście te analizy różnych rzeczy, bo to nie jest długie tutaj właśnie ten, jak mówię, ten, te, te, ten odcinek tak naprawdę, co ciekawego. No i takie coś właśnie chciałam tutaj zaproponować. No myślę, mam nadzieję, że się spodobało. No i tutaj zapraszam na kolejny odcinek.